W dzisiejszym filmie Nozibyt rozkazywał mi w grze, którą wylosowałem na kole fortuny. Jeżeli mi się jego wyzwanie nie udało, no to niestety czekała mnie kara. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, ponieważ według mnie film wyszedł naprawdę grubo. Nozibyt, mam tutaj koło fortuny i słuchaj, jeden to jest Fortnite, drugie to jest Minecraft, a trzecie to jest FIFA.
No.
To jaką grę wylosuję, dajesz mi w niej jakieś wyzwanie, ok? Go nie zrobię, to dajesz mi karę. Ok?
Czekaj, czy w sensie ja wybieram numerek, czy po prostu ty masz na kole fortuny numerek i który wylosuje, to jest gra?
Yy, mam na kole fortuny nazwy gry i ta, którą wylosuję, to jest...
Mhm.
I musisz dać mi w niej wyzwanie.
Jest Fortnite, FIFA i co?
I trzy, cztery. Losujemy. Tak, dobra. Fortnite, więc musisz mi dać w nim się jakieś wyzwanie i jeżeli go nie zrobię, dajesz mi karę.
W ogóle Fortnite'a, więc nie wiem, jak to tam jest. Ja mega lubię lecieć na kamieniste kino, ponieważ mimo że to jest taka mała miejscówka, to u mnie przynajmniej jak gram, to mega dużo osób leci. Więc nie wiem, tak poleć na kamieniste kino i... No kurde, nie wiem, ile ci tam osób poleci, ale myślę, że jakbyś zrobił z dziesięć fragów. Znaczy u mnie mega dużo osób tam lata, nie?
Dobra, dziękuję. No ja pierdolę, na kamieniste kino poleciała. Dobra, więc ogólnie słuchajcie, Nozibyt dał mi e, challenge, żeby lecieć na kino, zrobić dziesięć fragów. Koniec naszej przyjaźni, bez kitu. O, wysłała snapa, zajebiście. Dobranoc. Dobranoc. Hmm. Okej, widzowie, a więc słuchajcie, gramy teraz w Fortnite i mamy kamieniste kino jako ostatnie. Musimy oczywiście zrobić dziesięć fragów. Nozibyt nie mówił, że na kamienistym kinie musimy zrobić te dziesięć fragów, to po pierwsze. Yy, po drugie to już nie wiem, bo mi się mózg wyłączył. Dobra, więc słuchajcie, zobaczymy, ile typów tu leci. O cholera. Dobra, nie jest źle. Noziba podobno więcej leciało. Dobra, pistolet. Zajebiście jak na początek. Oczywiście nie. Ty, dobra, biją się, biją się, biją się, zabij ich. Dead, let's go, pierwszy. Dobra, musimy pompę znaleźć szybko. To nie są przelewki, kurde. O Jezus. O cholera. Zajebista gra. Dobra, bijemy go. Dead. Gdzie opór?
Jezus Maria, nie! Jestem botem! Ile on miał H P? Jeden, nie, dwadzieścia, dobra, pięćdziesiąt. O Boże, cztery fragi były, trzy, dobra. Dobra, znowu na końcu busa jest to. Dobra, musimy wyskoczyć, lecimy. Dead. Dobra, lecimy za nim. Dead, let's go. Patrzcie, w ogóle trik, nie? Tu jest John Cena. O nie no. John Cena mnie boksuje. Oj, oj, mordeczko. No podjedź, podjedź. No. Pokaz killa. O cholera. Boże, nie no, nie... Zero maców. Sprawdzę, mam, mam broń. Zajebiście. To się nazywa skill. Mamy też pompę. Dobra, pierwszy dead. Tak ma być. Więc to się zaczyna dobrze. Do... Nie napisał! Dobra, jaki bus jest? No, bus taki, no nawet git. Mądre. To było bardzo mądre. No nie, no! Jakaś aura za nim była jak... Nie, dobra, też szkoda gadać.
Nie, to jest żart. To jest żart! Z ręką na sercu. Nozip, nie lubię cię. Yy, to nie było tak, że ginąłem ciągle jako jak największy bot, ale ten, yy, daj mi karę.
Nie zastanawiałem się zbytnio nad tą karą, ale tylko jedną rzecz mnie strasznie, nie wiem, jakoś tak, no jedna po prostu jest taka rzecz, ale nie wiem, czy to zrobisz, <laughs> ale wiem, znienawidzisz mnie za to, a nagrywasz to, nie?
Dawaj. Już cię nienawidzę. Znaczy, yy, da, tak, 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 dobra.
Nagrywasz. A walnąłbyś sobie jedno jajo na łeb?
Wiesz, co miałem tu dawno już zrobić?
<laughs> No to zrobisz.
Dobrze.
No, to nara.
Nara. Jajo na łeb, no cholerka jasna. Najpierw zrób dziesięć fragów, kurde, na tym, a teraz jajo na łeb. Nozip, nienawidzę cię, mam też koszulkę jajeczka, więc poczekajcie. Mam jajo, więc na trzy, cztery. Podobno jajko to dobra odżywka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcja. Mm.